Witam. Słuchajcie, już się robi szarówka, ale mam nadzieję, że poka- pokażę to, co chciałbym pokazać, że mi się uda. I co chciałem wam powiedzieć, już jest jesień, niedługo będzie zima i pamiętajcie, jak należy trzymać kierownicę w samochodzie, a jak nie trzymać. Może zacznę od tego, jak nie trzymać. Nie, je, nie trzymać na mydełko. Na, na mydełko to jest tak. Ręka na kierownicy i tak niektórzy tam kręcą i tak. Kurczę, wpadniesz na malutki kamyk, wybije kierownicę i nie utrzymasz. Złapiesz za kierownicę, ale dopiero na drzewie albo w rowie. Co nie daj Boże oczywiście. Dwa. Nie, nie jechać, nie trzymać kierownicy na dojenie. Na dojenie to niektórzy doją tą kierownicę. Tak. Tutaj trochę, tutaj trochę, tutaj trochę, tutaj trochę, tutaj trochę, tutaj trochę. Kurde, jakby ją doił. Normalnie to tak jak pewnie do tej pory uczą. Za dziesięć druga. Mocno złapać za tą, kurczę. Mocno złapać za tą kierownicę, fotel sobie ustawić i tak trzymać. Tu masz do, nie wiem, do spryskiwaczy, do wycieraczek, tu kierunkowskazy. Tak, o tak mniej więcej. I na pewno za dziesięć druga. Pamiętajcie, nie mydełko i nie dojenie kierownicy. Tylko jeszcze raz, za dziesięć druga, mocno i tak dojedziecie bezpiecznie. Nic wam nie wybije kierownicy z rąk. To tyle. Cześć!